Cześć, witajcie w drugim odcinku z Grida. Dziś postaram się dozbierać wszystkie pozostałe fundusze, które są niezbędne do założenia mojego zespołu. Jakie to oferty? Mustanga, BM 450 set. Nie, Sylwii teraz. Ale tutaj dosyć pokaźną sumkę oferują Amerykanie, nie niżej niż trzeci. Kusząco brzmi. Brzmi kusząco, San Francisco.
I think you won those races too easily.
Dobra, dobra, szefowo, nie gadaj mi tu głupcze, za łatwo. Mógłbym mieć historię, jaką Amerykanie lubią najbardziej, czyli od zera do bohatera. 4 wygrane, 4 podia. To tak się chyba nie podia, a nie podium.
You'll need a podium finish in this race in order to earn the bonus objective.
Uuu, ale spoiler na tym Mustangu, kurde. To dla stabilności. 4 kółka na San Francisco. Ósme, siódme, szóste. A tam u mnie, jak tam u mnie, no tam. Dzisiaj trochę sobie pospałem dzisiaj, wczoraj Aquamana dwójkę oglądałem. Nawet spoko jak dla mnie, aczkolwiek ograniczenie trochę nalatuje z lewej strony. Nikt dosyć proekologiczny w Aquamanie dwójce, jak mam być szczery do bólu.
Nice driving. Now you're in fourth.
Tak poza tym to no, co się może zmienić 24 godziny tak u takiego zaściankowego youtubera, no. Niewiele, szczerze powiedziawszy, niewiele. Na pierwszym miejscu, ale tutaj jeszcze walczy Douglas Tirsten, walczy jeszcze. O.
Keep it up. You're leading the race.
Oj. Tutaj bym się wykręcił.
Your car got a little banged up, but it's nothing serious.
Nie, to tylko obita karoseria i szyby, co złego się może zdarzyć. Ma się kask. I się jedzie. Także powiedziawszy wam, drodzy widzowie, ja chociażby kontynuację, czyli w Grida dwójkę nigdy nie grałem, ale w trójka, Autosport, no to grało się dosyć dużo tego Autosporta. W Autosporcie niestety własny chyba tylko są to ograniczone do funkcji online, a sam właśnie musisz jeździć dla zespołów, w tym chociażby dla legendarnego Raven Westu, którzy zresztą w każdym wydarzeniu tacy Raven Westi się mocno liczą o najwyższe cele.
Widać, że kurde, maszyna dosyć mocno używana, masz tutaj przebieg, zobaczcie sobie jaki przebieg.
Well done, Jake. That's your own personal best time on this track.
A, i rekord osobisty okrążenia. No, fajnie. Nie powiem, że nie. Douglas dalej drugi, ale co on tam może? No i też z takich wiadomości piłkarskich Maroko dostało się na Mistrzostwa Świata w Ameryce Północnej. Brawo dla nich. W poprzedniej edycji w Katarze zrobili dosyć spore zaskoczenie, będąc w finałowej czwórce. Na nich nikt nie stawiał, prawda? No. To niesamowite osiągnięcie. Ale teraz z reformą, że 48 drużyn jest. I nie wiem, przypadkiem już nie będzie, że grup trzech drużyn składających się zamiast tej pory z czterech. Nie wiem, chociażby FM taki przedstawia scenariusz, że tam w przyszłości nie aż tak dalekiej, tam 20 lat w przód, to będą już grupy nie 4, a 3 zespołowe na Mistrzostwach Świata. Ile w tym prawdy? Tego nie wiem. Ja bym wolał 4, bo więcej emocji. 48 to zaś by aż 32 się dostawali. Te 16 po 3, no pierwsze dwie, no to 32, no tak to by wyglądało. By szło się do 1/16 najpierw. Nie. Może jednak asystentka ma rację i za łatwo mi idzie? A może jednak? Chociaż nie wiem, czy tak wypada kusić los.
Great driving. You won.
Fantastic racing. I knew I was right about you.
Ile tych pieniędzy nazbierałem. Ile tych pieniędzy. No, kasa musi się zgadzać. Nie powiem, że nie, kasa się musi zgadzać. 9000! Wow, 9000.
You won. We can really use That prize money.
Uhuhu, zostało się niespełna 10 tysięcy. O kurcze, teraz jaka bestia Murcielago. Ale dobra, przejdę się chociażby, przejdę się Nissanem Silvią. Na Okutamie. Drift Circuit. No, Silvia dosyć dobre hamulce, ale średnie.
GP events are based on a knockout tournament structure.
Uuu, turniej, będę musiał ślizgać. Panie.
One run in which to outscore your opponent. Drift GP
Kurde, no tego to się nie spodziewałem, że będzie mi tak zapętlał.
paired off. You'll get one run in which to outscore your opponent.
Właśnie, tylko jedna próba, żeby
The next round of the tournament.
się spisać.
Angle, speed, and duration of each of your drifts.
Właśnie też.
Angles and high speeds will mean bigger scores. After a drift, you'll have a short window of time to start another one. Link numerous drifts together and you'll increase your
Są dosyć fajne, zresztą lubiłem drifty.
red flag.
Chociaż Griza, że tak powiem szczerze, to takie trochę średnie miał podejście do tych driftów.
Careful not to slide off the track or crash into anything.
Tak się mnie wydaje.
If you do, you'll lose any points you haven't banked.
Właśnie, żeby się nie wywalić. Co za... Panie kochany, panie kochany, no później już pan tego wyścigu. Dobra. 6 km łącznie. Zmień na Promasul. A czym żeby się wszystkimi karnąć. Nawet nie mam tego achievementu na głównym profilu, dopiero na save w chmurce.
It's all about being sideways on the corners.
I Yusuf Daud, w RX 7 to też nie byle jaki driftowóz.
You score higher.
Dobra, też pan komentator. Właśnie idzie drift.
Okay, Jake. Try to drift as close as possible to the flag. The closer you get to that flag, the more points you'll pick up.
Właśnie, też punkty za flagę i mnożnik, drodzy. Nie. Czy też osiągnięcie, żeby mnożnik razy 50 wbić. Do powodzenia. Dobra, jeszcze raz. Kurczę, nie mam mnożnika, ja cię. Dobra. Odbijamy. Ładnie. Ach, bączek. Ale dobra, jest mnożnik. Mnożnik się zgadza, drodzy, to jest już 500 000 punktów prawie.
Niesamowicie. 511 tysięcy. Jak tam mój przeciwnik? Tylko 40, no. Ale uwaga, uwaga, jakby to był poziom trudny, a nie średni, to pół miliona czasem może nie wystarczyć, ażeby, drodzy widzowie, wygrać cały turniej. Dobra, szefunciu tam. Szefunciu to chyba było z takiego programu. Chyba Budzik się na takich dwóch kotach. Czy takie były takie dwa, nie wiem, takie dwa demony, czy takie dwa diabełki. I tam wchodził Szefunciu, dublażowany przez Wiktora Zborowskiego, znany głównie z roli Obelixa w filmach o Asterixie i też z roli Mufasy w Królowie, no i też Tai Lunga z Kung Fu Pandy. Dobra. Tyle z tych ciekawostek, trochę wziętych znikąd. Płażem pojechał po trawie. Myślę, że trzeba tak przez sekundę co najmniej, żeby mieć mnożnik. Nie wiem, widzowie, może wy obliczycie, ile trzeba, żeby mnożnik się naliczał. Czyli właśnie sprawny drifter nawet na takich prostych może sobie nabijać mnożnik. Tutaj różne. Drift, dobry drift niesamowicie, wystająco, szalony drift, król driftingu i legenda driftingu. Różne etapy w zależności od tego. Jin Kudo Top Secret to chyba nie jest ta marka, ten Top Secret to chodzi. Pojedynek Nissanów Silviów, Sylwiów. Ważne. Muzyczka się trochę zmieniła. To jest wszystko albo nic, drodzy widzowie. Dobra. Szefie, ogarniam.
Dobra, nie, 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 no. Wracaj na trasę, wracaj, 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 wracaj. Oni tylko razy 7, no. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby ten mnożnik legendarny razy 50. Tak, wiem, trochę zrąbałem, bo przed chwilą kończyłem swój drift. Okej, dobra, wracam na tort. Tak, wracaj na tort. Kurde, się musiał walnąć. Ale skoro taki był niski próg, to trochę dałem go tylko jechać tak zwyczajowo. Szalony drift, był mi szalony drift. Po raz pierwszy chyba na tym, znaczy nie na tym chmurkowym profilu. Bo to... No i ekstra. Pierwsze miejsce. I chyba mnie się wydaje, że już będę mógł, bo za te powtórki pieniążki też lecą. 7,5 tysiąca. Nieźle, reputacja trochę w Japonii.
Great job. Now we're in business. The first thing you've got to do is choose a name for our new team. It's known worldwide, so make it good.
Tak, mam 60 tysięcy euro. Jakby się tu nazwać? Jakby się tu nazwać? Jakby się tu nazwać? Puch. Dobra. Dobra.
That'll work. We've spent the past month freelancing on restoring the Mustang and registering the team, so we're pretty low on funds again.
Puch Sport. Właśnie, stary Mustang z numerem 07.
Our mechanics restored the Mustang back to mint condition. It's ready to race.
Żeby się ścigać.
All we need now are team colors.
Właśnie, barwy.
Select which colors and pattern you want, and we'll put it on every car we buy from here on out.
Barwy.
That'll make you and your car a brand name, which will attract big dollars from sponsors and the best drivers to fill out the rest of your team.
Okej, jaki tutaj wzorek? Dwa paski.
That will put us on the road to the big money.
Paseczki jakieś. Takie pstrokate po bokach. Okej, dobra. Tam, żebym ja widział te kolory.
Tyle pasek. I po bokach. Jakiś przód. Kurczę, dobra. Jakie kolory. Podstawowy kolor to chyba, wydaje mi się, że podstawowy będzie chyba taki biały będzie. Biały, biały. Taki niebieski, jaki taki fiński, taki fiński, dobra. Taki chyba trochę za jasny? Nie wiem, drodzy widzowie. To nie za ciemny. To jest zaś bardziej w granat. Dobra. Chociaż może być bardziej taki ciemny niebieski tutaj, bo chociaż Finlandia to... Nie. Nie zrobię tego żartu, że dam żółty, bo się kojarzy z, wiadomo, z napojem alkoholowym. A teraz... Jak wygląda ten wzorek? Trochę też tutaj spędzę czas, drodzy widzowie, no. No sorry, że tak wypadło. Czasem, kurczę, trzeba. Taki to... Kurczę, widzowie, no dobra, te paseczki. Dobra, będzie wszystkie kolory widać. Dobra, bierzemy paseczki. I numer. Numer. Mam sobie wziąć 03. Ale wezmę numer. Dobra. Wezmę. Myślę między 9, chyba 9, jakby patrzeć jednak. W 9 roku Angry Birds zostały puszczone na rynek, więc. Jest i Puch Sport. Jest i Puch Sport.
Welcome to the team management screen. Here you can hire teammates, select sponsors, and change your new brand and colors.
Mogę sobie zmienić, ale chyba zostanie Puch Sport. Jak coś, to proponujcie lepsze nazwy. Właśnie, tutaj kolor też można sobie zmienić.
The team leaderboard ranks every team in the world by their season's earnings.
Ranking zespołu w zależności od zarabianych pieniążków.
Obviously, the more money you make, the higher you place. Your season's earnings include prize money, sponsorship money, and any winnings you receive from your teammate. The driver's leaderboard is based on official reputation, and it ranks every driver in the world.
Okej, 466.
In order to reach the top, you need to improve your reputation in each region by completing events.
Kurczę. Taki trochę nudnawy odcinek, nie powiem, że nie.
Czy to będzie koniec? Czekaj, ile ja mam na... No dobra. Taki trochę odcinek leniwy, ale jednak udało się założyć mój zespół, a ja mam nadzieję, że wam się, drodzy widzowie, podobało. Życzę wam miłej soboty i smacznego obiadku. Cześć.